Czy Karolina mogła uciec?
Nie, nie, nie wierzę, nie wierzę w to. To ona za bardzo była zapatrzona w te dzieci.
To już trzeci miesiąc poszukiwań Karoliny Wróbel. Kobieta wyszła z domu 3 stycznia i ślad po niej zaginął. Krzysztof Kopacz, jej sąsiad, brał udział w poszukiwaniach, które do tej pory nie przyniosły żadnego efektu.
Nic nie wiemy, no nikt nic nie wie. No. My tylko widzimy, jak przyjeżdżają i coś robią. No fajnie, że coś robią, tylko nie ma żadnej nowości, nie ma nic, nic się nie dzieje.
W tej sprawie jest wiele znaków zapytania i mało odpowiedzi. Służby po raz kolejny wróciły w rejon stawu Błaskowiec w Czechowicach-Dziedzicach.
Poprawiły się warunki atmosferyczne, co powoduje, że możemy zobaczyć więcej i dotrzeć do miejsc, w których wcześniej nie byliśmy.
150 osób z ziemi i powietrza patroluje i przeczesuje teren, szukając jakichkolwiek śladów. Stąd doskonale widać każdy ruch. Obszary zaznaczone na zielono to teren już sprawdzony, na czerwono aktualnie sprawdzany.
Sprawdziliśmy ponad 660 hektarów.
Jednak nadal nie natrafiono na żaden ślad.
Jesteśmy trochę zaskoczeni, iż dzisiaj służby szukają w stawie znowu ciała, w tym samym stawie, gdzie co do którego biegły powołany przez prokuraturę wydał opinię i to ciało nie zostało tam znalezione.
Trop zaginionej urwał się niedaleko bloku, w którym mieszkała. To zdaniem śledczych może sugerować, że albo wsiadła do samochodu, albo zaginęła w pobliżu stawu.
Tutaj nie możemy wziąć pod uwagę tylko ostatnich 24 godzin, ale przebieg całej linii życiowej, zwłaszcza sytuacji konfliktowych.
Wiadomo jedynie, że 24-latka wychodząc z domu nie zabrała ani telefonu, ani portfela.
Wszyscy są przerażeni, no wiadomo, jak ktoś ginie z sąsiadów, no to nie jest to łatwe, nie? No dla nas wszystkich po prostu, no. Tak ginie, no rozpływa się.
W sprawie został zatrzymany Patryk B. Nieoficjalnie miał przyznać się do uduszenia Karoliny Wróbel, jednak niedawno odwołał swoje zeznania. Śledczy wnieśli o przedłużenie jego tymczasowego aresztu.
Na pewno mój klient nie przyznaje się do popełnienia zarzucanego mu czynu.
Według relacji znajomych mężczyzna podkochiwał się w zaginionej. Patryk B. był współlokatorem Karoliny i jej brata. Mieszkali razem z dwójką dzieci zaginionej.
Ja do samego końca wierzę, że ona żyje, że gdzieś jest, nie wiem czy... Trudno mi powiedzieć, czy ktoś ją uprowadził.
Karolina Wróbel w chwili zaginięcia ubrana była w czarną kurtkę, czarno-czerwone leginsy, różowy szalik i czarne buty. Każdy, kto ma informacje na jej temat, proszony jest o natychmiastowy kontakt z policją.
Wierzy pan, że się Karolina znajdzie?
Mam taką nadzieję.
Szymon Szulczyński, Aktualności.